I teraz dziwna rzecz. Profesor Tomasz Szarota, który sam się przyznaje do żydowskiego pochodzenia, więc jest autorem z tego kręgu badaczy Holokaustu, którą kiedyś przed bardzo dawnymi laty opisał Peter Novick, badacz Holokaustu z USA, napisał, że zaledwie kilku spośród nas, badaczy Holokaustu, jest nie Żydami, a cała reszta to my. Skoro my, to oni nie opisują historię, tylko tak naprawdę tworzą historię. W marcu 1940 roku w okupowanej Warszawie miały miejsce wydarzenia, które zostały nazwane umownie i ta nazwa została rozpropagowana jako pogrom wielkanocny. Do czego się to wszystko sprowadzało? Inscenizowana przez Niemców sytuacja, która polegała na tym, że gromady dziwnych ludzi, lumpów społecznych, dowodzonych i kierowanych przez Volksdeutschów czy funkcjonariuszy wprost policji niemieckiej, organizowały szykanowanie Żydów, wybijanie szyb w sklepach, rabowanie sklepów, turbowanie przechodniów. To wszystko miało stworzyć dla świata, bo to miał być przekaz medialny, taki obraz, że w Polsce jest jadowity, oddolny antysemityzm. Niemcy jako kulturalny naród przyszli tylko i wyłącznie, żeby to wszystko naprawiać, żeby świat zobaczył, że oni są obrońcami wartości. Profesor Tomasz Szarota, historyk, który kształcił się i olbrzymią większość swojej działalności spędził w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, w latach ostatnich poświęcił nawet rozdział jednej ze swoich książek. Książka nazywa się U progu zagłady. Zajścia antyżydowskie i pogromy w okupowanej Europie. Warszawa, Paryż, Amsterdam, Antwerpia, Kowno. To nie były działania czysto spontaniczne, bo gdyby takie były rzeczywiście, to występowałyby w różnym czasie, w różnych miejscach, nie byłyby to akcje skoordynowane, nie byłoby to wykorzystywanie sytuacji, którą stwarzał okupant. Tak się rzeczywiście przez Niemców stało. Niemcy to zaaranżowali, Niemcy to wykorzystali. I teraz dziwna rzecz. Profesor Tomasz Szarota, który sam się przyznaje do żydowskiego pochodzenia, więc jest autorem z tego kręgu badaczy Holokaustu, którą kiedyś przed bardzo dawnymi laty opisał Peter Novick, badacz Holokaustu z USA, napisał, że zaledwie kilku spośród nas, badaczy Holokaustu, jest nie Żydami, a cała reszta to my. Skoro my, to oni nie opisują historię, tylko tak naprawdę tworzą historię. I to mamy obecnie w Polsce. To jest Polin, to są te studia nad zagładą, to jest działalność takich osób jak Jan Grabowski, jak Barbara Dawniej Engelking, Boni, a teraz tylko Boni, tylko Engelking, która się przyznała, że Gazeta Wyborcza to jest gazeta żydowska. Oni mają przemożny wpływ na pokazywanie tego wszystkiego. To, że coś miało miejsce, to jest tylko jedna strona zagadnienia. Ale teraz jak to pokażemy, jak to opiszemy, jest dla nas dużo ważniejsze. To jest ta warstwa historii, rzeczy, których przedtem nie było. Co ciekawe, profesor Tomasz Szarota jako staranny badacz nie wykorzystał jednego z najważniejszych źródeł, pisanych na bieżąco wtedy, praktycznie podczas tych zajść. Otóż numer 15 Szańca z 9 kwietnia 1940 roku, czyli środowiska narodowo-radykalnego, tego, które było posądzane o inspirowanie i przeprowadzanie takich zajść, zajęło bardzo zdecydowane stanowisko. I to nie jest długie, ale warto przytoczyć i pamiętać. Poczynając od 25 marca, czyli to mamy rok 1940, okupanci aranżują w Warszawie pogromy Żydów. Na większą skalę pogromy takie odbyły się na bazarach przy ulicy Stalowej, Ząbkowskiej, w halach Mirowskich, na placu Kercelego, przy ulicy Krochmalnej, na Starym Mieście. Co to znaczy w takich właśnie miejscach jak bazary i inne? Tam są kieszonkowcy, tam są złodzieje, tam jest cały półświatek, tam jest cały lumpenproletariat. Jest podłoże pod to, żeby tych ludzi uruchomić i zorganizować. Wszędzie widoczny był jeden szablon. Na miejsce pogromu przywożono w ciężarówkach bandy mentów społecznych, które pod wodzą Volksdeutschów przystępowały do dzieła w obecności policji i żandarmerii niemieckiej. Pobitych i zakrwawionych Żydów żandarmi troskliwie opatrywali sami na ulicy. Po sfilmowaniu całej sceny bandy pakowano do samochodów i wieziono dalej. Filmy takie z odpowiednim komentarzem pójdą do Ameryki i państw neutralnych, aby pokazać światu, jak zezwierzęcone bandy polskie traktują Żydów i jak po chrześcijańsku opiekują się Żydami Niemcy. Minęło kilkadziesiąt lat i teraz mamy wśród tych badaczy Holokaustu, tych, którzy wywodzą się z tych środowisk jednoznacznie, mamy taki obraz, że tak Polacy rzeczywiście się zachowywali, a tak naprawdę Niemców to nie było, no są czasami naziści. Czyli podział na Żydokomunę i na hamokomunę skutkuje takim obrazem sytuacji, zakłamanym od początku do końca. Ale kto dzisiaj studiuje źródła? Kto dzisiaj szuka źródeł? Kto sprawdza dokumenty, relacje, wspomnienia z tamtych lat? Wszystko dostajemy gotowe. To jest jak w supermarkecie idziemy po zupkę, która składa się nie wiadomo czego, ale musi smakować. Czyli musi być taki czynnik, że po zjedzeniu chcemy jeszcze. To jest działanie typu McDonald's i tym podobnych fast foodów.
Nie dajmy się na to nabierać, bądźmy krytyczni, miejmy własny osąd i przede wszystkim obowiązuje nas cnota roztropności. Podstawowa cecha chrześcijańska, cnota roztropności, dopasowywać środki do celu i umiejscawiać te cele w całej gamie różnych zachowań. Co było, co z tego było prawdopodobne, co było spontaniczne, co było organizowane, a jeśli organizowane, to przez kogo i jak jest dzisiaj wykorzystywane. A niewątpliwie przeciwko nam jest to wykorzystywane.